Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Prosiliście, właściwie prosiłyście o piękny makijaż na wiosnę. Ja mam taką swoją ulubioną blogerkę, będziecie mieć zaraz jej zdjęcie, ona robi takie piękne kreski, taki ma tutaj glow i Aga mówi, a nie, no to zrobimy, to jest łatwe. No to robimy. <laughs> Słuchaj Aguś, dostałyśmy dużo wiadomości na Instagramie i ja mam taką skandynawską influencerkę, pokazałam Ci, bardzo lubię jej makijaże i w zasadzie to jest taki ładny wiosenny makijaż.
Tak. Mhm.
Umalujesz nas dzisiaj, tak?
Tak, oczywiście, oczywiście.
<laughs> No to cudownie.
<laughs> Zaczynamy.
No to słuchajcie, zaczynamy.
Zaczniemy od podkładu, ponieważ mamy już wykonaną pielęgnację.
Mhm.
I tutaj mamy dwa podkłady Urban Glow od dr Ireny Eris. Ja bardzo lubię, używam i Ty też, Aguś, prawda?
Tak. Tak, tak, tak.
One są delikatnie rozświetlające, bardzo ładnie wyglądają na skórze i zaraz zobaczycie.
Tak, ta właśnie skandynawska modelka, ona ma zawsze takie, znaczy modelka, to nie jest modelka, bo ona jest malutka, mniejsza od nas, co nie jest takie łatwe do znalezienia.
Mhm.
<laughs> Ona jest malutka, ale ma zawsze tak pięknie rozświetloną skórę, to jest takie charakterystyczne, a że po 40 to taki glow musi być taki, który też nie wchodzi w te zmarszczki, prawda?
Tak, oczywiście.
I to jest ten glow, taki leciutki.
Tak, tak. Ja zrobiłam mieszankę z dwóch kolorków, no dlatego, że po prostu nie mamy idealnego koloru podkładu.
Mhm. Mhm. Ja też zawsze mieszam, lubię, w ogóle mieszam więcej jasnego zimą, więcej koloru latem i też lubię te odcienie gold, takie ciepłe, prawda?
Tak, tak, Tobie pasują niesamowicie. I tutaj od razu możemy też pokazać, że tak naprawdę tym ciemniejszym troszeczkę kolorkiem możemy sobie od razu modelować skórę.
Mhm. A którą część modelujesz ciemnym?
Skronie, tutaj policzek, pod kością policzkową, ale też najeżdżam jakby u Ciebie troszkę wyżej.
Mhm. Pod kością. Mhm.
I tutaj okolice żuchwy i zjeżdżam troszeczkę w dół.
Mhm.
No tutaj w momencie, kiedy włosy są spięte, no to wtedy też nakładam odrobinkę na ucho.
A.
I nie bójmy się tego, bo przecież jakby w trakcie też nakładania, za chwilkę będę nakładała troszkę jaśniejszy, to jeżeli na przykład nam coś nie wyjdzie, to wtedy możemy sobie jeszcze to skorygować jakby w trakcie.
Mhm. Mhm.
O, i teraz dodam odrobinkę jaśniejszego do tej mieszanki, którą zrobiłam, to jeszcze teraz troszeczkę rozjaśnię.
Mhm.
I słuchajcie, i nakładam teraz tak.
Na środek.
Na środek. Tutaj minimalnie pod oczko też już mogę nałożyć.
Dobrze. I właśnie chcę powiedzieć, że ten podkład przepięknie pracuje pod okiem, bo ja to oko mam takie wymagające i wszystkie te podkłady mają tendencję do wchodzenia w te zmarszczki, ale ten podkład naprawdę przepięknie rozjaśnia i nie ma takiej tendencji wałkowania się. Naprawdę, obiektywnie mówię, pięknie pracuje pod okiem.
Tak, ja właśnie widzę to i powiem też szczerze, że jeżeli na przykład są kobiety, które nie używają korektorów, nie mają, więc myślę, że spokojnie mogą sobie też nałożyć tylko podkładzik pod oczko i na powiekę oczywiście.
No ja tak mam. No. Tak. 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 I ja tak robię właśnie.
Tak, i to już mamy wtedy po prostu załatwione, tak.
Załatwione.
I jeszcze zamykamy oczko, jeszcze tutaj.
I teraz, bo ja mam taką ciemną tą powiekę i dawać ten kolor ciemniejszy czy taki jaśniejszy?
No i ja tutaj właśnie daję ten troszeczkę jaśniejszy, tak.
Jaśniejszy.
I tutaj pamiętajmy też, żeby dokładnie rozpracować podkład.
Mhm.
No bo to jest jednak bardzo ważne, bo to jest nasza baza na cały dzień.
Bardzo. Tak.
O, i zobaczcie proszę, jakie glow.
<laughs>
<laughs> Ale teraz przypudrujemy. <laughs> Utrwalimy po prostu makijaż.
Tak.
I teraz mamy kolejny tutaj produkt dr Ireny Eris, puderek.
Mhm. Bardzo delikatny.
On, tak, dokładnie. Myślę, że dla każdej po prostu z pań.
Tak.
I on też ma takie drobinki minimalne.
Tak. Tak.
Naprawdę pięknie odbija światło, bardzo ładnie pracuje na skórze. Już teraz odchodzimy od tych ciężkich makijaży.
Ojej, całe szczęście.
Całe szczęście. Zresztą myślę, że wiele kobiet, tak jak rozmawiam na przykład z kobietami i które na przykład piszą pewnie i do ciebie, i do mnie, Aguś, no to one nie przepadają za takimi ciężkimi, mocnymi make-upami.
Tak. Tak. Wiesz co, często jest tak, że lubią te podkłady, czy te make-upy takie świeże, lekkie, ale i tak mają tendencję u siebie, bo widzą, tak jak wiesz, my kobiety widzimy wszystko przejaskrawione, tak? I zamalowują to wszystko niepotrzebnie. Ja sama robiłam ten błąd przez lata. Ja się za bardzo malowałam. A, i jeszcze, zawsze mi się świeciła skóra. Jeju, jaka to była moja obsesja matowić, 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 matowić. Bez sensu.
Okazuje się, że to glow jest po prostu cudowne.
Jest cudowne, jest świeże, dodaje takiej naturalności po prostu.
<laughs> Tak, i teraz mamy korektor.
Mhm.
Tak, i korektor nałożę odrobinkę tutaj pod oczko, ale słuchajcie, zrobię jeszcze jedną rzecz.
No.
Rozjaśnię tutaj w kącikach noska i wymodeluję sobie troszkę buźkę.
A, widzisz.
O, tutaj na dół.
I znowu coś nowego. <laughs>
Dokładnie. I tutaj jeszcze jakby wyciągnę po prostu troszkę oczko i odrobinkę na brodzie i jeszcze odrobinę, o, tutaj, zaraz Wam pokażę.
Mhm. Robicie zdjęcie teraz.
Żebyście miały w telefonie, gdzie to jest wszystko.
I jak to... <laughs> Dokładnie.
<laughs>
I blenduję.
A co zrobi to oko właśnie tutaj? Bo pierwszy raz to widzę, żeby takie było
No to nam rozświetli, wyciągnie troszkę, wydłuży oczko.
wyciągnie.
Mhm. O, ja nawet tutaj nakładam jakby do samej linii, tak, włosów.
Włosów.
Zamykamy na chwileczkę oczko, jeszcze odrobinkę tego korektora tutaj w samych kącikach. O, i proszę. I jedna część już jest wymodelowana. I to samo zrobię z drugą. <laughs> Pamiętajcie również o tym, że twarz możemy wymodelować również korektorem. No właśnie tutaj tak.
I takim ciemniejszym podkładem i wystarczy, prawda?
Tak, dokładnie.
Nie trzeba mieć, nie wiem, jakichś specjalnych rzeczy do konturowania.
Oczywiście.
Im mniej, tym lepiej.
Tak. No tak, okazuje się właśnie, że kobiety, przymykamy oczko, bardzo lubią właśnie wymodelowaną twarz. Że jednak odrobinę tego bronzerku, otwórz oczko, one się czują po prostu o wiele lepiej. Zresztą ja sama lubię, słuchajcie, naprawdę. To tak, teraz też mam.
I teraz też masz wymodelowaną? No widzisz, a nie widać.
Minimalnie, tak, dokładnie.
Ale wiesz, Instagram pokazuje Ci takie tu <laughs> plamy, cienie. To w ogóle nie to, nie o to chodzi.
Nie, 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 nie o to chodzi. O, proszę. Teraz jeszcze, słuchajcie, odrobinkę przypudrujemy.
No, trzeba przyznać, że ja dzisiaj wstałam, wiecie dziewczyny, jak to jest. Wstaje się czasem i jest dobrze. Wstaje się czasem i jest bardzo źle. I dzisiaj na złość jest ten dzień, kiedy byłam spuchnięta i wszystko. Ale co, no nagrać trzeba, tak? I w gorszy dzień.
Tak, oczywiście, właśnie nawet po to, żeby pokazać, że ma się ten gorszy <laughs> dzień.
Tak, dokładnie, nie, nikt nie jest idealny.
Dokładnie, teraz bronzerek, słuchajcie. Zacznę od tego cieplejszego, bo robimy właśnie taki wiosenny, ciepły. Możesz wciągnąć troszeczkę policzki. O.
Słuchajcie, na tym kanale wszystko jest zdrowe i nawet makijaż musi być zdrowo wyglądający, lekko muśnięty słońcem, bo przecież całą zimę leżałyśmy na słoneczku.
Tak. <laughs>
<laughs>
Tak.
Ja leżałam pod kocykiem, oglądając Pod słońcem Toskanii. <laughs>
<laughs> I marząc o słońcu.
Tak.
Słuchajcie, więc dzisiaj zrobimy właśnie wiosnę i słońce na twarzy.
Twarzy. Dzięki tej magicznej paletce.
<laughs>
To jest paletka, która po prostu ostatnio właśnie dziewczyny z Dr Ireny Eris opowiadały mi, że jakaś znana aktorka pojechała, nie wiem, na jakiś festiwal filmowy, gdzie mieli makijażystów już jakby załatwionych i no i ten makijażysta tutaj się bierze do pracy, a ona wyjmuje paletkę tą właśnie i mówi, Tylko tym się malujemy, jeżeli chodzi o konturowanie i wszystko. No i był zachwycony tą paletką też makijażysta.
Cudownie. Tak, ja ją coraz częściej widzę na Instagramie, wśród makijażystów, bo ona jest taka wielozadaniowa.
Tak. Tak. Ja też ją bardzo lubię. Tak.
Proszę, już mamy wymodelowaną buźkę. I teraz słuchajcie, oczko. I jeżeli chodzi o oczko, to ja też wymodeluję właśnie tymi bronzerami i tym samym kolorkiem, którego używałam do modelowania twarzy i policzków. Zamykamy oczko. Zacznę od góry. Czyli tutaj dokładnie, jak otwierasz oczko i gdzie się załamuje powieka.
Mhm. Daje ten ciepły brąz.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I daję ten ciepły brąz. Rozcieram go, rozcieniowuję. I słuchajcie, o, rozcieniowuję go ku górze.
Mhm.
Czyli wyciągam oczko ku górze. Chcę, żeby było otwarte, świeże.
Mhm. W ciepłej ramce.
Tak, dokładnie. I przechodzę troszeczkę w dół, tutaj do linii rzęs.
Mhm.
Dobra, proszę otwórz oczko. I teraz takim pędzelkiem, o, taką kuleczką, jeszcze zaznaczę tą dolną linię i cały czas używam tego samego koloru, słuchajcie.
Mhm.
Czyli okazuje się, że jedną paletką możemy też zrobić cały make-up.
No.
Czyli produkt, który służy nam do modelowania jako bronzer, możemy też używać jako cienia.
Kto ma paletkę swoją z Dr Eris? Ręka, łapka w górę. <laughs> Bo i my już pokazywałyśmy. <laughs> My już pokazywałyśmy paletkę.
Tak, przyznam szczerze, że ja często właśnie na Instagramie pytają się mnie, właśnie bardzo dużo osób zadaje pytanie.
Tak.
Ale Pani Agnieszka, ale może jest taki produkt, który po prostu zastąpi nam jakby wszystko. No ja tak się zastanawiam, mówię, jak to wszystko może zastąpić? No ale okazuje się, że tak, że są takie produkty.
Jest, no.
Tak, że nie musimy mieć oddzielnie cieni, bronzerów, róży, że jest teraz taka różnorodność, tak.
Tak, do modelowania tego wszystkiego, tak.
Słuchajcie, zbliżają się wakacje i tak naprawdę bardzo często jest tak, że chcemy zabrać jak najmniejszą ilość produktów, tak, do...
Kosmetyków, to prawda. Łącznie z mega lusterkiem, w którym widać wszystko, tak?
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie.
Bo wiadomo. <laughs>
Więc słuchajcie, wystarczy taka paletka.
No.
Wychodzimy na światło dzienne i po prostu się malujemy.
W sypialni oczywiście.
Jeszcze mamy tutaj lusterko. <laughs>
<laughs> Przy balkonie.
Tak.
O, już mamy wymodelowane oczko. Proszę, możemy tutaj pokazać.
Ja a propos plaży, to jest taki świetny, tutaj go nie mamy, bo nie potrzebujemy dziś, ale wyślę Wam też link do niego. Jest taki BB 50 podkład pielęgnujący z filtrem właśnie Dr Eris, który świetny jest i też go bardzo polecam, więc naprawdę warto go mieć w swoim wakacyjnym kuferku.
Tutaj użyję teraz kolejnego produktu na powiekę. To już będzie cień i to jest cień taki przepiękny, złoty kolor z drobinkami, który też właśnie podkreśli nam opaleniznę.
Super. <laughs>
<laughs> Zaraz się okaże, że nie będziemy musiały jechać na wakacje.
No,
<laughs> Chociaż nie, opalanie skóry, znaczy opalanie skóry twarzy nie jest zdrowe, tak?
nie, ja nie opalam, tak. Nie, nie, ale lubię takie muśnięcie właśnie kosmetykami, które dają ten efekt.
Mhm. Tak, dokładnie. Więc zróbmy sobie słoneczko na twarzy.
Tak. I krem z filtrem pod spodem.
Dokładnie. Zawsze.
Zawsze, no. Ja za to kocham Dr Eris, że nawet w tej pielęgnacji dziennej tam jest zawsze filtr, to znaczy w tych seriach, których ja używam, bo ja używam serii z retinolem zimą i później takiej czerwonej serii, którą już pokazywałam. No i tam nawet w kremie pod oko na dzień jest 20, więc za to kocham te produkty, bo no się bezpiecznie czuję z nimi. A poza tym nie obciążają. To też jest tak, że możesz tego kremu z filtrem 20, który jest mocno odżywczy, a gdzie ja mam taką skórę, która nie znosi ciężkich produktów, ten krem świetnie się wchłania.
Mhm.
Naprawdę można z czystym sumieniem polecić pod makijaż. Że wiesz, że nie każdy krem pasuje pod makijaż, nie?
Tak, tak, oczywiście, bo bardzo często jest tak, że te właśnie kremy, które są przeznaczone właśnie do twarzy, do ciała, które mają wysoki filtr, one niestety obciążają mocno.
No.
Mhm.
Obciążają albo się jakby ważą, a te kremy cudownie się wchłaniają, naprawdę i nic nie obciąża, mimo że są bardzo odżywcze.
Tak.
Także doktor Irena Eris wie, co w trawie piszczy. <laughs> Jak trzeba to zrobić, żebyśmy były zadowolone. Ale to jest cudowne, że mamy taką polską markę, prawda? Że w ogóle naprawdę uwielbiam. No dobrze, co dalej?
Tak, teraz róż. Teraz róż, słuchajcie.
Róż to jest taki kosmetyk dla mnie, kolorowy, bez którego ja się nie ruszam.
Mhm.
No tak mam.
Tak, ja też uwielbiam i jakby możemy na przykład nie zrobić makijażu oka, ale uważam, że tak, róż musi być.
Tak. Róż musi być.
I tutaj mamy przepiękny, proszę, taki świeży kolorek.
Zgadzam się.
Zaraz zobaczycie, jak on cudnie wygląda na skórze.
Czyli kładziesz go tutaj na tą taką wystającą część, tak?
On jest taki... Tak, tak, dokładnie, dokładnie. To jest taki, słuchaj, to jest taki róż połączony z odrobiną fioletu. No przepiękny. Ja go dam tutaj jeszcze odrobinkę nad brwiami. Tak, i odrobinkę dam, słuchajcie, na brodę.
O!
Tak, i słuchajcie, troszeczkę musnę na nosek. No to jest taki trik makijażowy, który często można zobaczyć na Instagramie, ale rzeczywiście on niesamowicie ożywia całą twarz.
<laughs> No dobrze, to będziemy na nosek jeszcze to kłaść.
<laughs> Tak, dokładnie, ale to jest tak minimalne, możesz, tak, proszę, możesz sobie sama nawet zobaczyć.
Tak troszeczkę.
Przecież to jest tylko takie muśnięcie.
A, tak, tylko taki... Ojej, jak ładnie, Jezu, dziewczyny.
Tak.
Mówiłam, że Agę trzeba mieć w domu w łazience. Jak najlepsze perfumy po prostu.
I tutaj mamy jeszcze, tak, przepiękny kolor rozświetlacza.
Kocham. A.
Naprawdę, on jest w ogóle niesamowity. To jest, bo on ma tutaj mnóstwo kolorów. I tak, i brąz, i róż, i morele.
I złoto.
Tak, no naprawdę.
I on daje mi taki, o Jezu, on przepiękny, daje wygląd takiej wypoczętej, wakacyjnej skóry, bez plam.
Mhm, tak. O, proszę. I tutaj damy odrobinkę tutaj na górną po prostu linię przy oczku.
Ach, tu aż.
Tak. O.
To ja zjeżdżam z nim za nisko.
Proszę.
<laughs> Ja tutaj gdzieś dawałam, bez sensu. No tak, a tu się ładnie będzie świeciło.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Ja wysoko nałożyłam róż u Ciebie, więc też nie ma potrzeby, żeby schodzić z tym rozświetlaczem w dół.
Wiem. Mhm. W dół.
Tak. O, proszę, pięknie. I dam jeszcze odrobinkę. Zamknij oczko.
Tak, ja też tu daję właśnie.
Tak, na wewnętrzną stronę oczka. I to nam przepięknie rozświetli, słuchajcie, spojrzenie. I jeszcze jedną rzecz, którą możemy zrobić, to dać ten rozświetlacz wewnątrz tutaj kącika oka. No oczywiście mogłabym go jeszcze nakładać w kilka miejsc, ale na razie myślę, że tyle wystarczy.
Dobrze. A tam kreseczkę po wytuszowaniu.
Tak, po wytuszowaniu.
A, widzicie.
Mhm. No widać, że ten tusz jest świeżutki, on tak niesamowicie wydłuża.
Tak, bardzo. Ja go kocham.
Ale wiesz co, Aguś, tak naprawdę jak chcesz, to możesz sama sobie wytuszować.
Tak.
Już Ci dam lustereczko.
Ja lubię.
Tak, ja uważam, że jednak samemu naprawdę się to robi.
Tak, ja te rzęsy znam.
Tak.
Po prostu. O, widzicie?
Jezu, jaka skóra, Aga. No niby te same kosmetyki masz, a ty to inaczej robisz. Widzisz, co zrobić? <laughs>
Dobrze, teraz tak, zaznaczymy odrobinkę, wymodelujemy brew, tak, dokładnie.
Brwi.
Bardzo naturalny, słuchajcie, kolorek. Krzywdy sobie nim nie zrobicie. Świeżutko wygląda, nie jest za mocny.
I też taki nieokreślony kolor, prawda?
Tak,
Taki mi to brąz, troszkę szarości w sam raz.
tak, taki uniwersalny.
Tak.
Mhm. No pięknie. I teraz zrobimy kreseczkę.
Tak jak ta nasza Skandynawka.
Tak, tak, dokładnie.
<laughs>
Tak naprawdę wewnątrz oka, ale tutaj bliziutko linii rzęs.
Mhm. Rzęs. Mhm.
Teraz tak, przymknij troszeczkę oczko, Aguś. To nam zagęszcza rzęsy.
Mhm.
Otwiera trochę oko.
Mhm, mhm. I też ten kolor daje takiego fajnego czegoś, nie?
Podkreśla tęczówkę oka.
Mhm.
To jest akurat szary, taki grafitowy.
Mhm.
No i do twojej tęczówki super pasuje.
Ja lubię. No.
Ale on też jest taki uniwersalny tak naprawdę.
Też. Mhm.
Więc szczególnie dla dziewczyn, które mają, no nie wiem, tam twierdzą, że mają rzadkie rzęsy, że chciałyby je zagęścić, to to jest właśnie super trik.
O.
A i co też jest ważne, żeby ta kredka była wodoodporna.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że jak oczko będzie pracowało, no to ta kreseczka będzie nam się odbijała.
Mhm.
No i wiadomo, wtedy mamy po prostu już tą dolną linię też zmalowaną. Nie wszystkie będą lubiły ten efekt.
Wiem, wiem.
Teraz tak, popatrz się, Aguś, jeszcze tam do góry. O, i tutaj jeszcze zaznaczę wewnętrzny kącik i do góry jeszcze, w drugą stronę. No to na pewno same wykonacie w domu. I proszę, i to spojrzenie jest rzeczywiście już takie bardziej wyraziste.
Tak. I też fajnie to podkreśla kształt oka, prawda? No.
Mhm, tak. I teraz słuchajcie, usta.
Mhm.
Przepiękny kolor. <laughs> Myślę, że w tym kolorze się zakocha większość po prostu pań. <laughs> Cudny. On zupełnie inaczej wygląda, słuchaj, jak się go wyjmuje właśnie
Mhm.
tutaj ze środka. A jak się go nakłada na usta, on jest taki troszkę w takim różo-koral.
Mhm, mhm.
Świetny. Będzie pasował dla większości pań.
Mhm.
No i pięknie.
<laughs>
Świeżutko, promiennie.
Super, super. Mogę się zobaczyć, Aguś?
<laughs> Tak, oczywiście, oczywiście, bardzo proszę.
Wow, jeju, jak to pięknie to oko wygląda.
Tak, te kolorki są niesamowite.
Super, super.
Mhm.
Ojeju, jeju, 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 cudownie.
No, jeszcze tutaj damy odrobinkę.
<laughs> A przecież wstałam i było tak źle. <laughs> Z lodem leżałam, ratowałam odcinek. <laughs> A tu wiesz, nie trzeba w ogóle lodu, tylko to dobrze zrobić po prostu.
Dobrze zrobić, tak.
No i zobaczcie, no zobaczcie, no pięknie, Aguś, Jezu. I to właśnie to, tak? <laughs> No dobrze dziewczyny, Aguś, będzie do Ciebie mnóstwo pytań. Pod filmem będziecie mieć link do Instagrama Agi, tam ją najszybciej złapiecie. Zrobimy listę kosmetyków pod spodem. Pokazał Wam się kod na początku filmu i to będzie kod do maja rabatowy Agnieszka21. Macie 21% taniej wszystko, więc korzystajcie, bądźcie piękne na wiosnę, Aguś, nie? Pijcie dużo wody, żeby ta skóra była piękna od rana.
Tak.
Jedzcie zdrowo, uśmiechajcie się.
Mhm, dokładnie. No i bardzo ważny jest ten dobór kosmetyków, prawda?
Tak, tak, tak. Nie róbmy sobie krzywdy, róbmy sobie światło na twarzy i naprawdę będzie pięknie.
Tak. <laughs>
<laughs> No, dzięki za dzisiaj. No i może jakiś makijaż wymyślimy kolejny, ale jeszcze nie wiemy co, więc może coś podpowiecie w komentarzach?
Tak, dokładnie. Jakieś podpowiedzi, zapytania.
No, zapraszamy.
Zapraszamy.
Dzięki za dzisiaj.